No właśnie nie, tylko same ręce tam właściwie chodzą, nie?
Siemano! Soluwa, idziemy na solówę, nie? Nie, nie, nie. Idę, walę, idę, walę, idę, walę.
Your ESKA. Shake your ESKA.
Ja nie bez przyczyny mam te warkocze, a ty nie bez przyczyny jesteś dzisiaj cały na czarno.
Jestem na czarno. Wiecie, co to jest? Zgadnijcie. Napisz, napiszcie w komentarzach i wrócimy do was za jakiś czas.
Jest poniedziałek, kiedy to trafiło na, do sieci. Może oglądacie to w środę, bo to jest Wednesday.
Bo to jest Wednesday, bo to jest właśnie...
Ktokolwiek zobaczył, ten się zakochał, więc tutaj było lobby od ekipy. Zróbcie Wednesday, zróbcie Wednesday!
No, ale ja też do Kasi.
My to zrobimy.
Kasia dzisiaj Wednesday musi być, nie?
Tak, jakaś telepatia tam zadziałała totalna.
Zadziałała, to prawda.
To jest klasycznie program Shake Your ESKA.
Shake your ESKA.
Shake your S. Shake your ESKA.
Chociaż dzisiaj shake'ów nie będzie. Dzisiaj będziemy trochę upiorami.
Oj nie. Troszeczkę tak, w tej choreografii ja właśnie się podja...
Ale, a trochę Thriller Michael Jackson tam jest z tymi rękoma, nie?
No. Troszeczkę tak, troszeczkę tak, bo było takie w, w thrillerze też tutaj takie, takie ruchy, takie zombiaki, więc troszeczkę takie halloweenowe, chociaż po Halloween już jesteśmy.
Tak. Zombiaki. Znacie angielski.
Znacie angielski. E, ale tak, no trochę wrócimy do tego czasu. E, co do tej choreografii, ja byłem bardzo podjarany tym, że w końcu wyszła jakaś fajna taneczna choreografia na TikToku. I to jest choreografia trochę kontrastów, bo to nie ma tak, że przez cały czas sobie tańczymy w jednym jakby, w jednej energii, albo naparzamy, albo tańczymy mega slow, tylko tu jest tak, że jesteśmy czasami mega wolni, tacy jakbyśmy od niechcenia to robili, a czasami mega upiorni, nie? I te ruchy są mega mocne. Więc tutaj też trzeba pracować oprócz pamię- pamięci ruchowej, też włączyć, włączyć tak głowę.
Trzeba pracować też twarzą.
Pomyśleć trzeba czasami.
Generalnie jak zaczynacie tańczyć, to i tak będziecie musieli głowę włączyć, gwarantuję to wam, ja już o tym wiem, ale tu jeszcze trzeba będzie operować twarzą.
E, tak, twarz jest poker face, nie? Głównie. To, tu nie ma żadnego uśmieszku.
Chyba że się oczy tu...
Tu nie ma żadnego uśmieszku, ale tak, ale tutaj można sobie zrobić bardziej taką creepy, nie? Tu jesteśmy po prostu mega lazy, ale dobra, to od początku, okej? Od początku, bo już mówiłam o chorełce.
No to...
Aha, jeszcze muszę wam pokazać wszystko, tak?
Tak, no i to jest teraz ten moment, kiedy będziesz tu pokazywał, proszę bardzo.
Boże. Tutaj mamy czas na przygotowanie się na TikToczku i zaczynamy. Hop. I tu mamy flamenko i koniec, moi drodzy, to jest koniec.
Te ręce do tyłu już mnie trochę martwią, że to jest taki, taki tył po prostu.
Więc, no właśnie, te ręce do tyłu, one są takie, wiecie, po prostu zobaczcie, widzicie? Takie puszczone totalnie i właśnie to, to nie jest, to nie jest to, że siemano, soluwa, idziemy na solówę, nie?
No właśnie nie, tylko same ręce tam właściwie chodzą, nie?
Nie, nie, nie. To jest to, że one, że po prostu nasze ramiona się wyłączają z ruchu.
Od której strony ty zaczynasz? Próbuję tutaj dojść.
E, prawa, lewa. Aha, dokładnie tak. I one są takie mega wiotkie. Jakbym, jakbym miał z tyłu takie, co to, jak się ma młoda na przykład welon.
A welon, że takie, rozumiem, że miał, jakbyśmy mieli welon, który sobie tak...
Welon, no tak, welon. Tak, i właśnie, i właśnie próbujemy, próbujemy to wyłączyć, nie? Próbujemy wyłączyć ten ruch, żeby tu się nam nie ruszało nic, górna część, tylko po prostu same dłonie, same ręce. Jakby skupiamy się na tym, żeby, o tak, żeby właśnie ta część, ta część dłoni nam chodziła, rąk całych, dokładnie tak.
I ten począteczek jest bardzo taki właśnie lazy, slow, że takie
Bo jeszcze tu mamy wiszącą głowę troszkę.
wiszącą głowę, tak, że niby, że niby tu się nic nie dzieje, nie? Że muza leci, a ja na, na i do przodu. Okej, właśnie, teraz głowa. Robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Czyli sobie robię rękami raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy.
Ale przepraszam, bo teraz przez chwilę ruszały ci się nogi.
One się ruszają.
Aha, no i tu dochodzimy do stałego punktu zaskoczeń pod tytułem to nie tylko ręce.
Tylko, tylko, tylko tak. Zacznijmy w takim razie od nóg. Moje nogi robią najprostszą rzecz, jaką mogą robić na świecie. Czyli sobie maszerują w miejscu bez większych tam cyrkli, nie cyrkli, innych rzeczy.
Mhm.
Robimy sobie po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tylko tyle. Po prostu i te nogi też, te, też, też muszą być na takich lekko zrelaksowanych kolankach, żeby to było takie cały czas creepy, nie? Że po prostu se idę, niby se idę, ale tak jak, jak wiecie, jak czasami chodzą takie te stworki w tych, w, w tych,
Też od niechcenia. No właśnie szukam w czych.
no w horrorach tak sobie.
A, te stworki w horrorach, dobrze, już, już wszystko zrozumiałam.
Dobra, może tego nie było.
Nie, nie, było, było.
Tak chodzą, że też mają takie te długie spódnice i tak idą, że wiecie, że nie widać im nóg, jakby...
Było, chodzą. Tak. Tak, to najczęściej w tych horrorach o, o upiorach, duchach i paranormalnych zjawiskach.
No właśnie, więc o to chodzi, o to chodzi, wszystko jest creepy, tak. Więc sobie robimy początek, robimy raz, dwa, trzy, cztery. Tyle robią ręce i nogi, ok? Czyli robimy sobie raz, dwa, aha, i teraz te ręce też nie, nie za wysoko i żeby też nie, nie, nie było kurzych łapek, żeby nie było, że ja robię sobie tak, tylko żeby, zrób, zrób tutaj mi to.
Aha.
Po prostu, żeby one były cały czas takie falujące, ok? Żeby nie było, że, że ja robię raz, dwa, to, to, to będzie później, to będzie, to będzie w tym.
Rozumiem. Tak.
A teraz jestem po prostu wiotka, jesteś wiotka.
To jest mój stały jakby rynsztuk na co dzień, ale jak przychodzi co do czego, to nie potrafię już tego pokazać, więc
Pokaż to, nie wstydź się. I teraz na boczki.
teraz po prostu...
Raz, dokładnie, po prostu jakbyś puściła, nie? Bez żadnych mięśni. Po prostu wiatr, wiatr ci wiucha e, rękami.
Co robi wiatr?
Wiucha ci, ręk, wiucha ci rękami wiatr.
Wiucha mi rękami. Dobrze. To jest też program językowy, jak się okazuje.
No. No ze mną to tak przecież.
Wiatr teraz wiucha rękami.
Wiuchajmy więc ten, tę choreografię, wiuchnijmy to.
Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Robimy raz, dwa, trzy, cztery. Aha, i na, i na...
Głowa jest ciągle tu.
Tak, robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie tak. Głowa na raz, dwa jest, leży na, nam na prawym ramionku, także sobie patrzę na, na tą część ramionka, że sobie robię raz, dwa, na trzy, cztery, leciutko odkręcam głowę do przodu.
Dobra.
Trzy, cztery. I to ma być takie, że wiecie, zobaczcie, patrzcie, ja sobie robię raz, dwa, trzy, cztery. Takie, że niby nic, wiecie, że to nie jest tak, że raz, dwa, trzy, cztery, że już tutaj się coś dzieje, tylko żeby to było takie, że co tam się zacznie dziać?
I nie takie też szybkie.
Wiecie, o co chodzi? Że to jest takie bum, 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 bum i bum, bum, góra, góra. I to tu teraz musi być jeb... walnięcie.
Może być to, co powiedziałeś, to jest internet.
Jebcie. I z jebciem będzie to, dobra?
Raz, dwa, trzy, cztery, tak. I teraz mamy pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz nogi troszeczkę mocniej wystukują rytm, tak?
Ale też to jest nadal to tupanie w rytm, tylko po prostu mocniej.
Dokładnie, tylko robimy bum, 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 bum. Tyle robią ręce i nogi. Tylko teraz jest, tak to było mega slow, a teraz jest mega mocno. Bum, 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 bum. I teraz są kurze łapki, te, które miałaś wcześniej.
Okej.
Dokładnie. I ręce są małe, takie jakby przy, przyklejone w sensie, o tak, przyklejone, ale e, nie zgarbiona, tylko po prostu ręce są przyklejone, te, nie ręce, tylko łokcie do tego, do tej części ciała.
Okej.
Co tu jest? Biodro?
Talia tutaj jest.
Talia, do talia i robimy do talia!
Do talia. Jak?
Bo do talia trzeba dwojga.
Robię wiucha wiatr i mam i do talia.
No. I robimy sobie prawo, lewo, prawo, lewo.
A głowa?
Aha. A głowa jest przód, przód, góra, góra.
No wiedziałam, że to nie będzie za proste.
Aha. Czyli robimy przód, przód, góra, góra.
Mhm.
Jest e, raz, dwa, trzy, cztery.
Okej.
Aha. Tak. Jest raz, dwa, trzy, cztery.
Okej.
Tak. Dalej mamy, y, moje nogi robią prawa, bo tak, skończyliśmy, skończyliśmy sobie przodem.
Młoty. Skończyliśmy tu.
Jesteśmy przodem, tak, siedem, osiem.
Jesteśmy tu.
Teraz zajmijmy, zajmijmy się nogami.
Okej.
Żeby, musimy teraz obrócić się bokiem do kamery, bokiem do widza, bokiem do telefonu, więc moja prawa noga robi krok do przodu, robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ok? Czyli teraz podnoszę po prostu sobie kolana do góry, ale najpierw zaczynam od prawej nogi do przodu. Wy możecie też od prawej albo od lewej, ale jakby nogi pracują przemiennie, czyli robimy jedna przód, druga góra. Bum, góra, bum, góra, bum, góra. Dokładnie tak.
Dobrze. Do, dobrze.
I w tym czasie...
Ja jestem na etapie dobrze. Wszystko będzie dobrze.
Dobrze, godzę się.
Wszystko będzie dobrze.
Dokładnie tak. I w tym czasie nasze dłonie, nasze ręce pracują. Tutaj, te, tutaj też musi być mocno, ok? Mhm. Mamy w dłoniach młoty i robimy tak. Naciągam młot, walę mocno. Bum, walę, bum, walę, bum, walę, ok? Dobrze?
Dobrze.
Do tego, do tego dochodzi jeszcze nasza klata.
Wszystko będzie dobrze.
W sensie, że, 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 że żeby to jeszcze fajnie wyglądało i żeby nie było tylko tak, że ja po prostu sobie idę, walę, idę, walę, idę, walę, idę, bo tak też można zatańczyć, nie?
Tu już uważam, że może dobrze nie być. Mhm.
Ale jak naciągniesz klatkę razem z tym walnięciem, że jest bum, uderz, bum, uderz, bum, uderz, bum, uderz. Aha, jakby takie to uderzenie młotkiem też inicjuje do tego, że twoja klatka się zapada.
Okej.
Ok? To będzie jakby jeszcze, jeszcze mocniejsze, jeszcze, ale klat, klatka, nie barki, kochaniutka.
No właśnie, moja klatka się coś średnio rusza.
No, bum, hop, bum, hop, bum, hop, bum, hop, bum, hop, bum, hop. Dużo lepiej, bum, hop, tak.
Okej.
No,
I to musimy połączyć z tymi nogami, które najpierw idą tak, a potem...
tak. Tak, tylko bum i teraz musimy też pamiętać o tym, aha, że jest naciągam i teraz zanim jak uderzam młotkiem w dół, to moje kolano idzie do góry.
A, czyli już pierwsze uderzenie z tym pierwszym krokiem.
Góra. Ok?
Mhm.
Czyli robię
Ale to pierwszy krok jest, bez, jest naciąganiem.
z naciąganiem.
A, rozumiem.
Jest naciągnij, walnij w kolana. Bum, uderz, bum, uderz, bum, uderz. Dokładnie tak.
Okej.
No tylko teraz też tak, żeby te ręce nie były jakoś mega, żeby to nie było to. Tylko żeby one były takie bliżej ciała, dobra? Czyli bum, hop, bum, hop, bum, hop. O dobrze, dobrze, no. Bum, hop, bum, hop, bum, hop. Dokładnie tak, dobrze. I teraz stąd mamy to kolanko zewnętrzne wolne.
Mhm.
Pracujemy sobie po dwa razy bioderkami w jedną stronę. Idziemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz...
A, i tu jest flamenko.
I tu jest flamenko, robimy cyk i cyk i bum i bum. Aha, i rączki tak jakby była uginitą troszeczkę, dokładnie. Jakby to było pod, podpierasz sobie, ale te nadgarstki sobie pracują. I tu jest właśnie ten kontrast, że tu sobie napierdaliśmy, okej, tu było mega mocno, a teraz nagle schodzimy, schodzimy sobie we flamenko i tu jest mega slow i lazy, tak?
Tak.
Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, przód, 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 góra, góra, bum, uderz, bum, uderz, bum, uderz, bum, flamenko w prawą stronę i w drugą stronę. No, no,
Tak, a może my spróbujemy z muzyką?
żebyś to poczuła i usłyszała też.
Tak. Mhm. Nie wiem, czy to wiele pomoże, ale jeszcze się łudzę.
Spróbujmy sobie z muzyką, no. Zobaczmy, zobaczmy, żebyś też wiedziała, o co chodzi, tak. Pięć, sześć, siedem i dwa, przód i hop, hop, góra, góra, bum, uderz, bum. Dobrze, super, flamenko! Dobrze wyszło, widzisz? Ale się cieszę.
Nagrywamy, nagrywamy, bo to nie ma co tracić czasu.
Nagrywamy, lecimy, kochaniutcy, lecimy!
Shake your S. Shake ESKA.
Podchodzę tu, włączam kamerę. Proszę trzymać kciuki za, za wszystko.
I bum, hop. Flamenko. Dobrze poszło to? Dobrze, mamy!
Więcej, mój mózg jest nadal wyłączony. Najważniejsze, że ty jesteś szczęśliwy.
Ale spoko, chyba tak kątem oka widziałem i na podglądzie, że się zgadza.
Tak, wszystko było świetnie. Wiadomo.
Gratulacja.
Shake your ESKA.